No dzień dobry, cześć, Dyszka z tej strony. Ostatnie 12 saszetek z Premier Boxa, mogę tak to powiedzieć. Adrenalyn XL 2023. Naprawdę świetny box, w którym był już jeden Golden Baller. No i teraz było też dużo kart, myślę, diamentowych bodajże. I naprawdę dosyć sporo innych ciekawych, fajnych kart. No i lecimy tutaj z openingiem 12 ostatnich saszetek. No i mam nadzieję, że będą też dosyć równie ciekawe. Mam nadzieję taką i taką też właśnie to chyba tak będzie. Zobaczymy. Dobra, jest i mamy tutaj stopera. Mamy pierwszą, no i proszę bardzo, karta Titan. No i tutaj naprawdę Loris Hugo wlatuje na rejony. Proszę bardzo, damy go tutaj. A kolejną jeszcze mamy tutaj Adrenaline Rush z Liverpoolu Diogo Jota. Też spoko karta. No i tutaj resztę już karty bazóweczek. No i tu jeszcze stoper wlatuje. To odkładam. No i lecimy. Ciekawe. W jednym boksie Golden Baller. Mam nadzieję, że jeszcze taka jedna karta się pojawi, chociaż będzie bardzo ciężko, no bo no jest, ale jest kolejny bonus. Nie wiem, który to już jest bonus w tym właśnie boksie, ale mamy tutaj West Ham United logo, za które dostajemy dodatkowych 5 punktów w grze. Proszę bardzo. <laughs> No i wpada jeszcze tutaj Master. <laughs> Zaskoczony jestem. O, Electric Pace. Nie wiem właśnie, czy to nie jest pierwsza taka karta, którą trafiłem. Nie przypominam sobie, a mogłem ją po prostu też pominąć i dlatego. Saint Maximin, ok, dosyć ciekawa karcioszka. No i trzy bazóweczki odłożę, ich nie będę tutaj pokazywać. Lecimy z kolejną i czyżby to jest kolejna karta bonusowa? Nie, jest to tutaj napastnik i proszę bardzo, mamy kartę lidera. Ok, Solankę oraz kolejnego Electric Pace, Daniel James. No i cóż to powiedzieć, <laughs> wcześniej ich nie było. No i proszę bardzo, ostatnie saszetki, no i tu już w nich są. No dobrze, 466 kart, 6 kart <clears throat> w saszetce. Zobaczymy, ile kart udało mi się już zebrać. To zapewne Wam pokażę w najbliższym uzupełnianiu albumu, ale na razie tutaj bazóweczki 4 i 3 karty. A tu jeszcze jest karta z kodem. No i proszę, mamy tutaj kartę Fire. No to jest bombastycznie. No i kolejna karta Titan.
która też wzbogaca moją kolekcję, przynajmniej w tym sezonie. No i lecimy jeszcze z tej strony. No, na razie powiem Wam, że trafy są dosyć ciekawe. No i jest, proszę bardzo, kolejny diament. Nie wiem, który to już jest w tym boksie, ale Gordon. Kolejny jest tutaj, kolejna karta diamentowa. Myślę, że najlepsza jak na razie do tej pory z tych wszystkich. No i też mamy tutaj jeszcze stopera na Sanchez i może gdzieś go dam tu wyżej. A tutaj karty już bazowe. A to dopiero przypomnę, jest chyba piąta teraz saszetka z 12. Dosyć dużo tych kart będzie znowu dzisiaj. Ok, no i mam taką cichą nadzieję, że jeszcze, i proszę bardzo, trzeci Electric Pace. Te saszetki na samym dole, przynajmniej tak poukładane. I jest to już trzecia karta. No i tutaj jeszcze jedna specjalna jest i Fire z Arsenalu, karta Fire. To jest chyba ta sama, dokładnie tak będzie tutaj powtóreczka. No i szósta saszetka. Myślę, że spokojnie jeszcze jeden diamencik się tutaj znajdzie. A na pewno karta bonusowa. Proszę bardzo. Fulham. Bardzo sympatycznie Fulhama damy sobie tutaj. Ok, no i znowu pomocnik, no i Electric Pace tutaj. Czy to nie jest ten sam? Nie, to już jest któryś Electric, chociaż nie, tak, to jest powtórka, dlatego też go dam tutaj. I tutaj Master nie jest powtórkowy. I lecimy. 6 ostatnich saszetek. <laughs> No i jestem ciekawy, czy jeszcze jakiś diamont, a może tutaj złota karta wpadnie. No nigdy nic nie wiadomo. Trzeba być po prostu cierpliwym. Czy to jest, myślałem, że to jest Van Dijk, a to nie jest Van Dijk, to był ktoś tam. Dobra, tu są karty bazóweczki, bazóweczka, no i jest Ice, Ice Baby Rodrigo. No ale tą kartę Ice to już jest któraś chyba z rzędu, dosyć często on wpada. Karta Titan Mendy też już tą kartę miałem i może nie często wpada, no ale to już jest chyba druga albo trzecia taka karta w tym boksie. Kolejna saszetka.
Mamy tutaj kolejne, proszę bardzo, kolejną kartę bonus Leicester City. Damy go tutaj, bardzo fajnie. No i stoper mamy Raja, tylko na razie go damy gdzieś tam na bok. No i tutaj cztery karty bazówki i nic takiego konkretnego nie było, oprócz tego właśnie bonusa. Obrońca, free pack, no i lecimy. <laughs> No i mówiłem, że kolejny Ice, Rodrigo. Ta karta też bardzo często wpada. No i co tu zrobić? Defensive Steel to też jest powtórka, Dier, najprawdopodobniej z tego, co pamiętam. Dużo powtórek, dużo powtórek. Jakoś teraz się to tak włączyło. No i dwie ostatnie saszetki. Na razie to się tak prezentuje. Która karta Wam się teraz najbardziej podoba z tych trafionych? Napiszcie w komentarzu, zostawcie subskrypcję. No i lecimy, lecimy po kolejne. Ha, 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 top finisher, proszę bardzo, si. Tak jest, jest, si. To snika dla Ciebie. <laughs> Dobra. No i gdzieś tutaj jeszcze stoper. No i karta Titan. Też chyba go kojarzę, tego Titana, że już go miałem. Może nie dzisiaj, ale na pewno już chyba był. Dobra, no i tutaj bazóweczki, które już zapewne znacie. No ale myślę, że teraz top finisher Ronaldo, ale też już chyba był trafiony z tego, co pamiętam, a jak nie, no to może w innej kolekcji. No ale jest tutaj, pójdzie na tą stronę i lecimy. Lecimy, ostatnia saszetka. Czy będzie jeszcze tutaj jakaś karta Diamond, a może złota? Coś tam jest, się coś tam świeci. Uwaga. Ej, to jest chyba ta złota Golden Baller. Ej, niemożliwe to by było. Nie, to nie, to jest, ale tak myślałem. A to jest lider, bo to było złote. Okej, no dobra, trudno. <laughs> Bazóweczka, tu kolejne karty bazowe, może tak do kamery bardziej, bo gdzieś tam je zwiało. No i <laughs> kolejny top finisher, tak jest. Haalandzik, proszę bardzo. Premier League, 424 numer. Jak najbardziej tutaj zajmie miejsce razem z Ronaldo na głównym tym. No i tu jeszcze, proszę bardzo, i jeszcze karta mamy tutaj bonusowa. Ciach. No i dużo tak, dużo kart bonusowych w tych 12 saszetkach. Myślę, że najlepsze karty to top finisher, oczywiście tutaj jest też karta Diamond. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4 bonusy z tego, co widzę. Fajne karty, naprawdę fajne karty, fajne trafy. No i to był cały box. Teraz pozostaje tylko poukładać karty, no i włożyć do albumu. Także zapraszam już za niedługo na kolejny odcinek właśnie z Z Premier League, czyli uzupełnianie albumu, a ja z Wami się żegnam. Trzymajcie się, cześć!